Jeśli potrafisz przepędzić zło z klasztoru, chętnie zabiorę cię na wschód. Może wtedy łotrzyce będą mogły otworzyć przejście przez góry.
Warriv był tak miły, że pozwolił mi przyłączyć się do swojej karawany, ale nie daj mu się namówić do szukania nowego szlaku handlowego na wschód. Zbijam tu niezłą fortunę, oczywiście na łotrzycach. Ale dla ciebie zawsze mam najniższe ceny.
W tym obozie te spośród sióstr, które są wierne naszej regule, muszą żyć pomiędzy zwykłymi tragarzami i zwierzętami gospodarczymi. Witaj w naszym kręgu cierpienia.
Dawno temu pomniejsze demony wygnały diablo i jego braci z piekła. Wygląda na to, że teraz układ sił się zmienił, bo Andariel sprzymierzyła się z panem grozy. Jej pojawienie się w świecie śmiertelników nie wróży nic dobrego.
W niektóre wieczory gromadzimy się przy ognisku, aby snuć opowieści i próbujemy zapomnieć o tych strasznych wydarzeniach, które doprowadziły do utraty klasztoru.
Historia zakonu niewidzącego oka jest długa i piękna. Przez wiele pokoleń do naszego klasztoru przybywały niewiasty, którym nie obca była walka i które chciały być paniami swego przeznaczenia. Ale miej się na baczności, bo ułuda władzy i wiedzy może prowadzić do katastrofy. Na własne oczy widziałam, jak ambicja niszczyła najdzielniejsze serca, a lekkomyślność zagłuszała mądrość. Dlatego stąpaj uważnie po ścieżce mroku, którą chcesz zbadać.
Prawdę mówiąc, to nic nie wiem o Cainie. Wygląda na to, że ma wiele tajemnic. Trochę mnie to niepokoi.
Kiedy, a raczej jeśli dotrę do Lut Gholein, to znajdę sobie największą miskę narlantowego ziela i tak długo się nim będę zaciągał, aż mój umysł opuści ciało.
Często śnię o dniu, w którym odzyskamy to, co należało do nas. Niewidzące oko dostrzega przez mgłę czasu wielką chwałę, ale nie wiadomo, ile czasu upłynie, zanim to proroctwo się spełni.